Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii 1001 Drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o trofeach leszczyńskich. No, trofeum może być wojenne, trofeum może być myśliwskie, ale są też trofea sportowe, czyli jakaś nagroda, która towarzyszy zwycięstwu. W starożytnej Grecji w czasie olimpiad nie było nagród, tylko się dostawało wieniec laurowy na głowę i to wystarczyło. No ale jeżeli są jakieś zawody i ktoś osiągnie dobry wynik, to dostaje jakieś trofeum. Ja w swoich zbiorach mam troszeczkę trofeów i bardzo często te trofea nie nabywam na terenie Leszna, tylko gdzieś one sobie krążą i ktoś tam do mnie trafia, bo panie z Leszna, a ja tu mam taki puchar z Leszna i chciałbym, żebym go obejrzał. Myślę, że jednym z takich ciekawych trofeów jest taki wielki porcelanowy wazon. Jest to drużynowy mistrz Polski na żużlu, Leszno 1979. I ja nie mam złudzeń, że on był wykonany w jednym egzemplarzu. Na pewno gdzieś w klubie żużlowym w Lesznie, może gdzieś u jakiegoś działacza ten puchar się znajduje, ale jak się zamawia taki puchar, to się zamawia ich dwa, trzy, bo różnie to bywa. Może się puchar zbić, może się coś uszkodzić i to jest taki zwany duplikat tego pucharu. A mnie on dlatego głównie zainteresował z dwóch powodów. Z mniejszego powodu, no że jest to Leszno, ja akurat wielkim fanem żużla nie jestem, ale proszę zwrócić uwagę, jakie piękne godło państwowe, jaki piękny orzeł i ten orzeł jest, że tak powiem, dwustronny, czyli jest po jednej i po drugiej stronie i to mi się bardzo podoba. No a wazon jest wykonany w Chodzieży, czyli też dobra polska, że tak powiem, porcelana. Zawsze coś musi być inspiracją, żeby powstał program. Ostatnio w Poznaniu kupiłem też piękny, duży wazon. No i pan mi opowiadał, że ma z 1953 wazon. No jak go obejrzałem, to mi tak za bardzo nie pasowało, ponieważ to jest 53. Mistrzostwa Polski modeli swobodnie latających w Lesznie, które się odbyło w 88 roku. Tu akurat ktoś zajął drugie miejsce. No i widocznie nie pasował mu ten wazon do zbioru, ponieważ ja na przykład uważam, że można go tak postawić i nikt nie będzie wiedział, że to jest trofeum sportowe, a tutaj w tym wypadku ta dedykacja spowodowała, że stałem się posiadaczem tego trofeum i opowiadam Państwu na ten temat. Mam na przykład takie metalowe trofea. Tutaj na przykład jest Puchar Przechodni Poznańskiego Okręgowego Związku Koszykówki za zdobycie Mistrzostwa A klasy mężczyzn w 1967 roku przez KKS Polonia Leszno. No, nie ukrywam, że to trafiło w jakiś sposób do Poznania i w Poznaniu, że tak powiem, no, trafiło nawet chyba też na złom, ponieważ proszę zobaczyć, tu jest charakterystyczny ślad gumówką, czyli ktoś jakimś narzędziem szlifującym sprawdzał, czy to jest lite srebro, czy tylko jest posrebrzane i w ten sposób to jest, ale dzięki temu, że jestem z Leszna, to to do mnie trafiło. Jest też taki ciekawy, bardzo ciężki puchar, on wygląda prawie jak pocisk granatnika, no ale jest to pierwsza nagroda z Okręgowej Spartakiady Strzeleckiej ZZTID. Nie wiem, co to jest za skrót, ale jest Leszno, 1966 rok, także też bardzo ciekawy pucharek, trofeum leszczyńskie. No, kolejny puchar również jest ciekawy, ponieważ to jest nagroda przechodnia ufundowana przez Państwowy Związek Gminnych Spółdzielni Samopomoc Chłopska w Lesznie w rozgrywkach piłki nożnej Ludowych Zespołów Sportowych Powiatu Leszno na Międzynarodowy Dzień Sportu w roku 1957, czyli jakby nie było, ten puchar jest o rok starszy ode mnie, czyli już jest zabytkiem, który klasyfikuje się do mojego zbioru. Możliwe, że była pokrywka, ale sam puchar jest niezmiernie ciekawy. No, w różnych programach już Państwu pokazywałem niektóre przedmioty, ale na pewno niezmiernie ciekawym jest takie trofeum. Jest to pierwsza nagroda Klubu Sportowego Unia dla pana Stanisława Strojbela, który był krawcem, już kiedyś opowiadałem o nim jako krawcu, ale proszę zwrócić, jaki piękny właśnie tutaj element, archaiczny rower, kolarz. No i co jest ciekawe, że to była nagroda w zawodach na 10 kilometrów, czyli powiedzmy były zawody, kto prędzej te 10 kilometrów pokona. No i właśnie pan Stanisław, którego miałem zaszczyt znać, często przychodził do mnie do antykwariatu, że tak powiem, no ta pamiątka trafiła do mnie i jako u regionalisty jest ona na pewno niezmiernie dobrze wykorzystana. No, kolejnym przedmiotem związanym z Lesznem jest typowy człowiek w kasku motocyklowym i to jest zdobywca drugiego memoriału Alfreda Smoczyka w 1952 roku, nagroda ufundowana przez Ekspres Poznański. No też drobny element, widać, że kiedyś tu była jakaś zawieszka, ale jest to bardzo ciekawy przedmiot, szczególnie w Lesznie, które z żużla i z szybowców, a obecnie z balonów bardzo, bardzo słynie. No, taki ładny pucharek do picia wina, no niby nic specjalnie, ale jak się tutaj wczytamy, to jest pierwsza nagroda za Z kategorii 200 cm sześciennej w tradycyjnym wyścigu motocyklowym Leszno, klub Motor w Lesznie, 1946 rok, fundował L. Fabiańczyk. No, już się dowiedziałem, że pan Fabiańczyk miał przedsiębiorstwo transportowe, w zasadzie był takim dużym taksówkarzem i po prostu w takich zawodach motorowych ufundował właśnie taką pierwszą nagrodę i zdobywca tej pierwszej nagrody coś takiego dostawał. Także jest to też wspaniałe trofeum z Leszna, no i jakby nie patrzeć, 1946 rok. No, muszę powiedzieć, że chyba najcenniejszą taką rzeczą, a nietypową, jest książka. Adam Mickiewicz, dzieła, tom pierwszy, wiersze, bardzo ładne, luksusowe wydanie. I tutaj mamy napisane tak. Nagroda redakcji Dziennika Zachodniego za czwarte miejsce w rewii asów żużlowych organizowanej przez Polski Związek Motocyklowy, Okręg Katowice w dniu 28 października 1951 na torze żużlowym w Muchowcu. Muchowiec to jest dzielnica Katowic, czyli wszystko się tutaj zgadza, a ja wyszukałem w kronice Leszczyńskiego Klubu Motocyklowego, że tą nagrodę dostał pan Józef Olejniczak, czyli filar Leszczyńskiej Unii. Niejednokrotnie w różnych takich rozmowach się mówi, że podobnie był zasłużony i nawet bardziej niż Alfred Smoczyk, ponieważ no, Alfred Smoczyk miał dużo osiągnięć, ale no, zginął w nieszczęśliwym wypadku i mamy stadion imienia Alfreda Smoczyka, a pan Józef Olejniczak długo, długo jeszcze kontynuował swoją karierę zawodniczą, zdobywał wiele, wiele różnych nagród, później działał w klubie Unii Leszno, a dla mnie jest najważniejsze to, że pan Józef Olejniczak był kolegą z ławki szkolnej mojego taty i jako mały chłopak chodziłem do pana Olejniczaka, do niego do domu i jako dziecko pamiętam, że takie puchary, jakie tutaj Państwo widzą, to córka pana Józka miała w piaskownicy i robiła sobie babki z tymi pucharami, a ja jako taki trochę no, chłopak, który już się interesował troszeczkę kolekcjonerstwem, tak sobie myślałem, że szkoda, że te puchary są wykorzystywane jako zabawki do robienia babek, a mogłyby być ciekawym zbiorem. Także zaprezentowałem Państwu taki mini zbiorek trofeów leszczyńskich sportowych i proszę się czasami zastanowić, że gdzieś w warsztacie, gdzieś w garażu stoi takie dziwne naczynie, może trochę przypominać urnę, może trochę przypominać pocisk moździerzowy, ale to może być ciekawe Trofeum i jeżeli nie jest ono w klubie, nie jest u jakiegoś kolekcjonera, to może się zdarzyć, że kiedyś trafi na złom, ktoś sprawdzi gumówką, czy jest to srebro, czy jest to mosiądz i to zaniknie. A dobrze, żeby te rzeczy zachowane były dla przyszłości. Dziękuję.